Krzyżem procesyjnym w ręce. Bolesław Chrobry w pełnej zbroi z koroną na skroniach, mieczem na pasie i szyszakiem u stóp. Po przeciwległej stronie jest kamienny grobowiec z trumną prochów królewskich i napisem na krawędzi. Tu leżą zwłoki Mieczysława I i Bolesława Chrobrego.
Leżą zwłoki.
To wydarzenie przejdzie do historii.
Taka jest tradycja.
Historyczna zaduma Święty towarzyszące osoby udadzą się do krypty arcybiskupów poznańskich. Powstała ona po wojnie. Do tej krypty.
Kardynał Leży Warszawy. Filipiak tu leży. Tu leży. Salve Regina Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus exules filii Evae, a te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, hoc clemens o pia, o dulcis Virgo Maria. Requiem aeternam dona eis Domine. Requiescant in pace.
Kardynałów Ledóchowski, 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 tylko chyba jest Ledóchowski, tak? A także z siostrami zakonnymi archidiecezji. Cieszę się z tego słowem i udzielił wszystkim na dalszą pracę pasterską apostolskiego błogosławieństwa.
Bardzo dziękuję księdzu arcybiskupowi metropolicie za to, że mnie zachęcił do krótkiego przemówienia. Podobno przemawiać krótko jest trudniej niż długo. Więc zachęcił mnie także do trudnego przemawiania. Drodzy moi bracia, w tej chwili spotkania, ta chwila musi nam wystarczyć na to, ażeby potwierdzić naszą wspólnotę w Kościele. Wspólnota z waszym biskupem, którą święty Ignacy Antiocheński przyrównuje do strun w instrumencie. I wspólnotę Chrystusowi Panu, wiecznemu kapłanowi, który żyje w każdym z was i działa przez każdego z was. Tajemnicę odkupienia, tajemnicę Eucharystii. Oddaję hołd Chrystusowi, który żyje i działa w was i przez was. I przez to równocześnie oddaję największą cześć każdemu z was. Proszę was, ażebyście zawsze byli godni tej czci, którą nas, kapłanów, obdarza sam Chrystus. Polecam was sercu Matki Kapłanów i wspólnie z waszym arcypasterzem oraz obecnymi tutaj kardynałami i biskupami błogosławię wam z całego serca. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Pomożenie nasze w imię
Serdecznie dociekającego mieszkańca przed katedrą w samochodzie. Za kilka minut Ojciec Święty w samochodzie, poprzedzony innymi, ukaże się na trasie przejazdu na
Niech on siada.
Harcerze wybrani przed katedrą prosiliby zanucić modlitwę harcerską. Może my, starzy harcerze, kapłani, też im pomożemy.
Zawadzę temu panu?
To tu, na to.